Dobrze, dobrze. Jak widać, na razie nikogo nie ma. Polecam, bo on jest bardzo fajny. Wiem, robię reklamę serwera. Muszę się czegoś domagać od admina za reklamę serwera. <laughs> Dobra, tyle to będę szedł. Tutaj taki, to jest spawn. A pokażę wam może spawn do góry. Tutaj owieczki się respią. Takie fajne. Tam jest darmowe żarcie, tutaj są komendy wszystkie. O, dobra. Tutaj jest spawn. Teleporty, mog, bla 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 bla. Prosto. Tutaj jakieś tam zasady sobie przeczytacie, jak wejdziecie. Tutaj macie takie, wiecie, swoje skrzynie kresu, gdzie możecie chować swoje rzeczy, nie? Tam. Na słabeku. Tutaj jak wskoczycie, to macie arenę. Po, co za chwilę wam pokażę, tylko obczaję wam spawn. No i to wszystko. Aha. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj możecie kupować, nie wiem, diamenty, V I P a, super V I P a, obsydian. No. Yy, potem, yy, potem tutaj, tutaj. Pokażę wam tą arenkę. Mhm. Skocz. No to wskoczyłem. I tutaj są trzy areny Survival Games. Survival Games jeden, dwa i trzy. Jako jeden to jest arena taka bardzo znana dwójka. Tutaj jest widownia i ten. Idę na arenę, nie idę na widownię. Pokażę wam. Z widowni może by lepiej było widać, ale... O, proszę. Taka, ona jest, mi się bardzo podoba. Żeby obczailiście, pokażę wam, co tu można stworzyć, bo tutaj to jest takie, że wychodzisz poza spawn, możesz no, robić co chcesz, nie? Tworzysz gildię, czyli tam swoje chaty i to jest moja akurat gildia. Tutaj sobie posadziłem wokół. Tam wieżyczka taka. Takie tam, to nie jest zbyt wielkie, bo po co budować większe? Kurde, coś mnie atakuje od tyłu. Dobra. Ja się boję. Tutaj niszczarka nasza, haha. Brodawki, wszystko. Ym, tutaj pierwszy, może o, takie tam. Tutaj fabryczka nasza do robienia kamienia. Nie wiem, kur... Ale fajny kilof mam przy sobie. I to się zaraz stworzy. O, widzicie? Takie, takie buty. Tutaj kolejny poziom mamy taki, o. Nie, że to co się stało? Tutaj co za gej wykopał. E, pewnie ktoś złamał. Ja zakończę na tym ten pokazowy odcinek. Pro, bardzo zapraszam do wejścia na ten serwer. Lajkujcie, subskrybujcie mnie. Nara.